5, 4, 3, 2, 1, jedź. 200. 5 plus prawy, 100. 5 plus prawy zostań. Do odszczytu 6 lewy, 70. 4 plus prawy, do max lewy, 150. 5 prawy zahacz, 20, 3 lewy zacisk do 3 minus. Ciąć wyjście. Przechodzi 4 prawy przyciąć. Przechodzi 4 plus lewy. Przechodzi 4 plus lewy, 40, 4 prawy ciąć, do 4 plus lewy zahacz. 50, max prawy 100. Max lewy 100. Szczyt lewą 20, max prawy 100. Max lewy do max prawy. Przechodzi max lewy 50, 6 lewy przyciąć, 52 prawy nawrót. Nie ciąć. 100. 2 minus lewy nawrót. 150. 5 lewy długi. 20. 4 prawy długi. Zacisk do 3 minus. Przyciąć. Do 5 lewy. Przechodzi 5 prawy. 100. Max lewy 400. Max lewy zacisk do minus 100. 5 prawy. Przechodzi 6 lewy zacisk do minus. Ciąć. 40. Max lewy ciąć 200. 6 minus lewy otwiera zahacz. Do 6 minus lewy zahacz. 200. 200. Na szczycie 2 plus prawy nawrót. Na szczycie 2 plus prawy nawrót. 70. Max prawy. 70. 4 minus lewy ciąć. 50. 5 lewy zahacz. Do 6 prawy. Przechodzi 6 prawy. 200.
Słabe hamowanie 5 prawy do 3 minus lewy zahacz. Przechodzi 5 lewy szczytem. 50. 5 lewy syf, zacisk do 4, ciąć. 100. 6 prawy poświęć do 5 prawy długi. 40. 4 plus prawy. 50. 5 prawy długi zostań. Hamowanie 5 lewy mega syf. Otwiera, zacieśnia do 4 minus ciąć. 70. 5 prawy poświęć do 4. 50. 4 plus lewy długi, ciąć syf. 100. Max prawy 100. Max prawy do 6 lewy. 70. 3 minus prawy. 50. 4 minus lewy ciąć syf. 50. 2 minus prawy nawrót syf. 50. 3 plus prawy. 50. 3 lewy przyciąć syf. 100. Max prawy lewy 150. Max lewy prawy 200. Max prawy do 6 lewy 70. 3 minus prawy. Nie ciąć. 50. 3 lewy zahacz. 50. 4 lewy zacisk do minus, przyciąć. Do 3 plus prawy zahacz. 100. 3 minus lewy. Do max lewy długi.
Syfek.
Przechodzi 6 lewy, przyciąć. Do 6 prawy. 35 minus prawy, przyciąć syf. Przechodzi 5 prawy, ciąć 100. 5 prawy zacisk do 3 syf, ciąć. 70. 3 lewy zacisk do 3 minus.
Do max lewy 100. 4 minus lewy zahacz. 150. Za szczytem 10, 3 minus lewy, syf. Do 2 plus prawy. 50, 3 lewy przyciąć, wczesny, syf. 50. 2 plus prawy nawrót. Do 5 lewy. Ok.